2023 będzie rokiem inwestycji komunalnych, zapowiada Robert Waraksa, burmistrz Olsztynka, a także modernizacji dróg. Obecnie trwa przygotowanie do wyłonienia wykonawcy na remont ulicy Pionierów, Rubinowej i Złotej. Na ulicy Pionierów planowana jest przebudowa nawierzchni 660 metrów, w tym poszerzenie ulicy na odcinku od ulicy Mickiewicza do przejazdu kolejowego. Ponadto w ramach zadania wybudowane zostaną ulice Rubinowa i Złota w Olsztynku o łącznej długości około 630 metrów. Ale inwestycji drogowych szykuje się znacznie więcej.
Przed nami też modernizacja drogi wraz z budową chodnika do Wojewódzkiego Szpitala dla Dzieci w Ameryce. Ważna inwestycja, bo tam też jakby trwają duże projekty inwestycyjne, a docelowo także ma powstać Centrum Psychiatrii Dziecięcej jako jedyny ośrodek stacjonarny w województwie, więc ważne jest poprawienie tej konkretnej infrastruktury.
W Wojewódzkim Szpitalu Rehabilitacyjnym dla Dzieci w Ameryce koło Olsztynka realizowanych jest wiele ciekawych inwestycji.
Nasza ostatnia inwestycja to nadbudowa takiego pawilonu, gdzie powstaną 24 pokoje dla matek z dziećmi. To są dzieci z najbardziej takimi trudnymi schorzeniami do wyleczenia, bo to są schorzenia neurologiczne, często okołoporodowe i powstanie też tam baza terapeutyczna. W sumie cała inwestycja to prawie 18 milionów złotych.
W 2023 roku w Olsztynku szykują się również inwestycje w turystykę, by miasto było jeszcze bardziej atrakcyjne dla mieszkańców i turystów.
Wracamy do budowy ścieżki przy Jeziorze Jemiołowskim. Będziemy przedłużać ścieżkę do Szwaderek. W tym pierwszym etapie chcemy tutaj przynajmniej kilometr tej ścieżki dobudować od Mierek w stronę właśnie Kołatka, a docelowo do samych Szwaderek taka ścieżka pieszo-rowerowa miałaby powstać.
Kontynuowana jest również inwestycja na plaży miejskiej. W ostatnich latach udało się zbudować tam nowe molo. Też z budżetu obywatelskiego powstała sama plaża, uzupełniona o infrastrukturę, leżaki, przebieralnie. W zeszłym roku z inicjatywy Młodzieżowej Rady Miejskiej na plaży miejskiej w Olsztynku powstało ogólnodostępne miejsce do grillowania i ogniskowania wraz z wiatą.
Na plaży miejskiej planujemy przy wsparciu środków z budżetu obywatelskiego budowę amfiteatru. Przy tej okazji też warto wspomnieć, że drugim projektem jest projekt strażaków, którzy taki punkt mobilny chcą stworzyć, edukacyjny właśnie do edukowania naszych mieszkańców w zakresie bezpieczeństwa.
Ponadto Olsztynek przygotowuje się do modernizacji stadionu leśnego. Miasto zaplanowało już środki na ten cel.
Też chcemy pochylić się nad parkiem, który znajduje się przy stadionie i przy ulicy Zajęczej. Zakładamy, że będą na to środki unijne, między innymi do wykorzystania. Chcielibyśmy ten park odnowić, zwłaszcza alejki, jako takie miejsce, teren zielony, miejsce rekreacji dla naszych mieszkańców.
Jak mówi burmistrz Olsztynka Robert Waraksa, budżet na 2023 rok starano się zrównoważyć, tak by inwestycje były realizowane zarówno w mieście, jak i w gminie.
Ważna inwestycja przy szkole w Waplewie, już trwająca właściwie, czyli budowa boiska wielofunkcyjnego. Oczywiście będą towarzyszyć temu środki z Funduszu Sołeckiego. Tutaj mamy ponad 600 tysięcy na ten cel. Sołectwa zaplanowały swoje zadania, my je będziemy oczywiście realizować.
Na początku marca podpisujemy umowę na dofinansowanie budowy placu zabaw wraz ze stacją naprawy rowerów w miejscowości Lutek, więc trochę tych inwestycji będzie się działo. Przygotowujemy się także do dużej inwestycji w kanalizację w Witramowie. Została podpisana umowa na duże dofinansowanie, bo to jest około 5 milionów. Tutaj rozszerzymy jakby kanalizację o miejscowość Witramowo, ale też zostanie przebudowana stacja uzdatniania wody w miejscowości Wigwałt. Pracujemy nad poprawą komunikacji z mieszkańcami i planujemy wdrożyć aplikację do komunikacji, żeby łatwo przekazywać przekazy, ale też pod kątem właśnie tych wszystkich kryzysowych sytuacji, które mają miejsce, a które wymagają jednak szybkiego przekazu.
Mieszkańców Olsztynka zapytaliśmy, jak oceniają dotychczasowe działania burmistrza.
Myślę, że jest bardzo dobrym człowiekiem i na odpowiednim stanowisku.
Dlaczego?
No, ogólnie uważam, że to jest przede wszystkim młody, tak? A nie jakiś tam 60-paroletni. No, a młody to zawsze jest młody. To zawsze patrzy też na potrzeby swoich też, tak?
Cóż, bardzo trudno jest mi dokonać oceny nowego burmistrza, bo jest moim pracodawcą, ale generalnie bardzo się cieszę, że młodzi ludzie angażują się w życie naszego miasta. Cóż, na razie bardzo pozytywnie i to nie ze względu na to, że jest moim szefem, ale po prostu znamy się już od wielu lat i uważam, że sprawdzi się na tym stanowisku. A jak będzie, naprawdę to czas pokaże.
Robimy sondę, jak mieszkańcy oceniają nowego burmistrza.
Oj, kochana, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Uważam, że młody człowiek ma teraz pole do popisu, może się wykazać. Niepotrzebny nam jest taki starszy człowiek, który już tam za sobą ma cokolwiek, tak? Także ja też na niego głosowałam, przyznam szczerze. Tak, i trzeba dać szansę młodym.
Czy coś na plus się zmieniło w Olsztynku w ostatnim czasie?
Znaczy, wie pani, to jest troszeczkę za krótko, ale widać, że dba o młodzież. Wszędzie, na każdych spotkaniach stara się być. No za dużo nie może zrobić, bo to jest krótki termin, prawda? Ale widać, że się stara, naprawdę.
W krótkim czasie można powiedzieć, że coś się na plus zadziało w Olsztynku?
Powiem pani szczerze, dobrą rzeczą, jaką robi nasz nowy burmistrz, to jest to rozmawia z ludźmi, wysłuchuje ich, na pewno chce rozwiązać problemy, jakie są tutaj, jakie są w tym mieście. Imprez to przybyło, tak, to owszem, i to fajnie, bo imprezy są i dla młodych, i dla osób w moim na przykład wieku, i dla jeszcze starszych, także ludzie są, na pewno więcej się dzieje niż do tej pory się działo, tak? Więcej takich jest Społeczeństwo może się więcej o spraw angażować, niż było to do tej pory, bo to wszystko było takie bardziej zamknięte. Jak coś było zorganizowane, to nic nie można było dodać, tak ma być, koniec i kropka. Teraz raczej idzie to wszystko pod nas, o. To, czego my oczekujemy, to to z reguły mamy zrealizowane, o. Na takiej zasadzie z tymi imprezami, czy na pewno poprawia się wygląd miasta. O, to dużo daje, bo w ostatnim czasie nasze miasto to było zaniedbane bardzo. Teraz widać, że po prostu coś się zaczyna dziać. I to jest jeden taki największy plus, choćby pod względem wizualnym naszego miasta. Imprezy owszem też są upamiętnienia, bardzo dużo się dzieje pod względem naszej plaży miejskiej, tak? Nowy burmistrz stara się współpracować przede wszystkim ze stowarzyszeniami, za to ma u mnie ogromny plus. A tak to ja raczej czekam na to, co jeszcze jest w stanie zrobić. Bardzo krótka ta jego kadencja będzie, więc za dużo nie może. Może jak wygra kolejne wybory, to wtedy będzie mógł pokazać coś więcej.
Przypomnijmy, Robert Waraksa, obecny burmistrz Olsztynka, wygrał przedterminowe wybory w lipcu 2022 roku. Głosowanie odbyło się w związku ze śmiercią ówczesnego burmistrza Mirosława Stegienki.